Cześć, ja jestem Antydeweloper. W tym filmie znowu obejście pod Galerią Malta. Wczoraj nagrałem specjalny film. No, specjalny, przynajmniej w porównaniu do innych materiałów z mojego kanału, ponieważ nic w nim nie mówiłem, ani jednego słowa. Były tylko ujęcia i napisy. Stwierdziłem, że moje gadanie nie jest potrzebne, gdyż bardzo często publikuję materiały codziennie. Coś tutaj nagrywam, więc stwierdziłem, że bez sensu jest moje gadanie i po prostu lepiej będzie po prostu zrobić ujęcia bez zbędnego rozmawiania po prostu o tym i ciągle mówienia o mojej opinii, ponieważ swoją opinię już wyraziłem w wielu materiałach, a szczególnie w dwóch pierwszych, tak więc cóż, tak się to prezentuje, tam chyba ktoś jest. Jest tam pracownik, aha. Jest pracownik w zielonej kamizelce. Tak to się prezentuje. Tam jest pracownik, nie chcę na niego kierować też kamery za bardzo. Tu na terenie obiektu z zewnątrz nikogo nie ma. Ale tam ktoś jest. To jest teren Malta House'u, tak więc nagrywać tu mogę, chyba że właściciel tego obiektu miałby coś przeciwko. Ale nie chce mi się po prostu wykłócać z ludźmi, bo niektórzy twierdzą, że nie można nawet z terenu publicznego, więc nie chcę mi się po prostu wykłócać z nimi. To, że nagrywać mogę, to ja wiem. Dlatego staram się z tego korzystać i tutaj rejestrować wszystko, co daje radę. Czy tam ławki są podemontowane, czy mi się wydaje? Chyba tak. Ławki są jakby podemontowane troszeczkę. Ciekawie to wygląda. No i co? Znowu gadam na filmie. Więc się zastanawiam, czy od teraz robić po prostu ciche ujęcia bez gadania, czy nie będzie to czasem lepszą opcją. Czy nadal mówić w filmach do kamery. Po prostu stwierdziłem ostatnio, że nie mam po co się już odzywać. Więc chyba tak będę robił, że będę już... Ale woda stoi, kurde, dużo i tu. Że po prostu nie będę już robił raczej filmów, w których rozmawiam, tylko będę nagrywał sam obiekt, no. Podobno kładka ma zostać, więc fajnie, że będzie jakiś symbol po galerii. Jeśli rzeczywiście tak się okaże się to faktem, faktyczną informacją, że ona zostaje, to ja się bardzo cieszę. No.
Reklamy wszędzie. Ajajaj. I co, to wnętrze teraz to już chyba naprawdę jest opróżnione troszeczkę. No to rzeczywiście, to się wydaje, że jest opróżnione z tej strony. Wydaje mi się, że tu były w ogóle jakieś lampy takie fajne, teraz ich nie ma w ogóle. Takie były takie specyficzne lampy, nie ma ich już. Ale jakieś logo widziałem tam sklepów i reklamy jakieś jeszcze są cały czas. I ogólnie szyby, wszystko. No i co? Generalnie wczorajszy film trwał około 4 minuty, czy 5, bo były same ujęcia. Jak ja zaczynam gadać, to to się robi dłużej później, więc też to będzie opłacalne dla mnie i dla każdego, kto moje filmy ogląda, żeby te filmy były po prostu krótsze, a bardziej była pokazana galeria, więc myślę, że od teraz również w tym filmie polecę już z ujęciami. Z tej drugiej strony już polecę tylko z ujęciami i z tamtej ściany jeszcze bocznej, ponieważ nie ma sensu, żebym ja gadał. Lepiej, że zrobię jakieś ładne ujęcia. Co tu się dzieje? Woda wylatuje stąd. I cóż my tu mamy? Wejście. Znowu w tym samym miejscu, pod napisem galeria. Cóż tam jest? Pustka. Znów ciemno. Pod tym wejściem nic się nie dzieje nowego, zupełnie nic. A ja znowu gadam. Generalnie dzisiaj postanowiłem zmienić formę u mnie pojawiania się codziennych filmów, o czym powiem pod koniec materiału, czyli za jakąś minutę. Do zobaczenia za chwilę. W międzyczasie jeszcze kilka ujęć tego, co w każdej chwili może stać się przeszłością, bo nigdy nie wiemy, kiedy to nastąpi. Okej, dziś spróbuję tu zaglądnąć inaczej. Nie wiem, czy coś tam widać.
Nic nie widzę generalnie. Jest tak, słońce pada na ekran, że ja nawet nie widzę przez kamerę, co tam jest. Więc zobaczę to dopiero w edycji. Chciałem zrobić przybliżenie, ale nie ryzykuję, że tam będą pracownicy. Nie chcę robić przybliżenia na wizerunek, żeby nie miał problemów. Chociaż w sumie i tak podczas edytowania taki wizerunek zamarzę, więc w sumie to nie mam o co się martwić. No i to tyle w temacie kolejnego obchodu pod galerią. Tak więc co do tych informacji, to stwierdziłem, że publikowanie codziennych filmów jest przesadą po prostu. I nie ma to sensu publikować codziennie filmu, nawet 3-minutowego czy 4-minutowego, spod po prostu galerii, pod którą się nic nie zmienia. Tak więc, żeby nie zanudzać kogokolwiek, komu się chce oglądać w ogóle te wszystkie materiały, stwierdziłem, że... Ojej, ale trzaski straszne. Przykre. Stwierdziłem, że zacznę zamiast filmów zwykłych publikować filmy short. Tak robiłem już 2 razy, ale wtedy publikowałem po 3 filmy short na dzień, bo nie byłem w stanie w jedną minutę się zmieścić z całym materiałem obejścia, ale myślę, że teraz jak robiłem te ujęcia bez gadania, one mi zajęły dość krótko. Później podogrywałem nowe i się wydłużyło trochę. Myślę, że dam radę się streścić do tej minuty, jeśli się postaram. I po prostu od teraz będę publikował tylko filmy short z ogólnych ujęć, które chciałbym, żeby zajęły minutę, czyli jeden film short dziennie, po prostu minutowy, taki light. Minuta oglądania to myślę, że nie jest dużo, bez gadania, więc można nawet bez dźwięku oglądać. I myślę, że tak będzie najbardziej przyjemnie, komfortowo do oglądania. Będzie mniej czasu się traci na to. I dlatego też ten film jest taki długi, że chcę to wszystko na spokojnie powiedzieć, bo mogę później nie mieć okazji mówić do kamery. W filmach short planuję po prostu, że to były ujęcia bez gadania, tak więc tyle. I jak się coś zmieni, jeśli będą jakieś drobne zmiany, to nie, ale jeśli się coś dość mocno coś się zmieni, nie mówię tutaj o rozpoczęciu rozbiórki oczywiście, chociaż jak się rozpocznie rozbiórka, to w ogóle będę publikował pewnie długie materiały, żeby się pożegnać z galerią. Całe szczęście jeszcze rozbiórka się nie zaczęła. Chociaż jeśli już zaliczyć jakby prace rozbiórkowe wewnątrz, to już się dawno zaczęła. Ale z zewnątrz jeszcze budynek jest nienaruszony, przez szyby też nie widać zbyt dużo. Ten dźwig coś tam podnosi. No dobra, to tyle. Tak więc dziękuję za oglądanie. Od jutra już postaram się wprowadzić filmy short, jeden dziennie, bez gadania, tylko ujęcia. Chyba że coś się zmieni, wtedy będę publikował materiał taki jak te dotychczas. No i to tyle. Życzę miłego dnia. Cześć!